Dzisiaj?
Co tu knujecie?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co tu knujecie?
Co tu się dzieje?
Knujemy.
Stało się już.
O futbolu.
Jak to było, że godzina, program Godzina Prawdy. Cała godzina? Niemożliwe.
Kwadrans wystarczy.
Dobra, teraz będzie jakiś konkret. Powiemy, co się dzieje.
Tak.
W Radomiu. Jest w Radomiu, tam to wysłałam, bo to jest najbliższy sztab i tam będzie prawdopodobnie Karczewski, Suski i jeszcze ktoś.
U nas jest sporo wyborów, zobaczyłem. W paru miejscach, to ciekawe. W Tak.
W sensie na Pomorzu?
Tczew, Kwidzyn, tak?
Tczew, Kwidzyn, Kartuzy. Gmina Wiejska Pruszcz, tam.
A Standowicz to z PiSu 29,40.
Na starcie.
Tak.
Dobra, i uwaga. 3, 2, 1. I uwaga, jesteś.
Jacek Karnowski, Telewizja w Polsce. Wieczór wyborczy, proszę Państwa, druga tura wyborów samorządowych. Za chwilę zaczną spływać wyniki, na które czeka duża część Polski i cała polityczna Polska, bo jest dużo smaczków, dużo ciekawych pytań, dużo spraw do rozstrzygnięcia.